Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет. Как нет, там мы монтажники, высотники, да, и с высоты вам шлём привет. Трепал нам кудри ветер высоты, и целовали облака слегка.
Panie Paździoch, pan sobie zdaje sprawę, co pan robisz, panie. No. Także, panie, no, może się pan jeszcze wycofać.
O, widzę, że panu mięknie rurka.
Panie, żadna rurka mnie nie mięknie, tylko...
Czujesz to? Czujesz, kurwa, układ? Układ czujesz? Kurwa, widziałeś? Jaka, kurwa, sytuacja?
W końcu coś się dzieje, do chuja wafla, już tak nudno było.
Siwy koń, siwy koń, tak mówiły na Bogdana i w rzepaku na golasa, la, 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 na kolanach.
Domino teraz!
Czemu teraz wzrok
Szefie, nie słyszę!
Kurde, głupie to jest jak but, ale fajne. <laughs> Fajne, no.
Panie dyrektorze, spuszczamy zakrętę.
Nie, nie! Do tego potrzebne są uprawnienia, nie? A mi tego nie rób!
Już, kurwa, zdjęcie!
Masz to, masz ten nożyk.
Pizdu, bo przez ciebie to nikt nie chce robić.